To Majtas, jesteś gotowy? Ruszamy na Czantorię z Alusią, z Majkiem i ze mną, z tatą. Już blisko, blisko, Michael, coś się dzieje, coś się dzieje. Będzie jazda, będzie trzęsło. Tum, tum, tum. Główny Szlak Beskidzki. Jak on potem ma iść? Przecież mu nogi zostaną i on nie pójdzie. Wiesz, tak wpadnie w brzuch i będzie tylko ból i piszczenie.
I tak szybko poszło. Ogólnie.
No bardzo szybko. Ale o kurwa, jeszcze przed nami jedno podejście. Nie, Majtasek? Radzisz se? Jasne, że sobie radzisz. Tu już jest ostro, a tam to ja nie wiem, ile jest stopni pod górkę. Dużo.
Blu, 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 blu. Cześć, Majtas.
A już jadą turyści. Dotarliśmy szybko. Pierwsza przerwa. Ala już ma kolor zmieniony.
No.
I pierwsza bułeczka.
Jak granat.
Słoneczko idzie. My ruszamy dalej na Stożek.
Huśtawka.
Albo odpoczynek, nie? Darmowy. Ciepełko się robi. Dzień dobry.
Jak były te frytki? Ziemniaki po czesku?
Hranolki. Bramborowe hranolki. Tak?
Tam u góry.
A, są, no to. A, to tak daleko by nie pobiegł. Ale tu koło domu mógłby być pies, nie? Granica państwa, tutaj kilka lat temu, stamtąd przyszedłem na lotach biwakowych. Alek,
Ser i szynka.
czyżby piesek zgłodniał? Posiłek. Bułeczka. Czekaj, plecaki trzeba odwrócić do słońca, niech się suszą.
Majtas, czemu ignorujesz tą szynkę?
No ma, nie, on z jakiegoś powodu nie chce. Też masz żółty ser? Ciekawe, czy na szczycie jest jakiś wielka kura. Nie widać, widać tylko dupę. Głowy nie widać. No to dotarliśmy do Soszowa. Ala, Tata i Cziłała. Tak zatytułujemy film. Fajne. Tu jest dużo domów, a patrz, jak fajnie widać, jak chmury się nad szczytami układają, widzisz?
No.
Bo stamtąd strzela.
Uwaga, Majtas. Mały stożek. Mały stożek, ale to chyba był w ogóle domek, bo normalnie numerek miał.
Czekaj, zaraz na pewno filmuję jeszcze raz.
Babcia, patrz, ja latam.
Wiesz, Ala, z czegoś się to brało, nie? Ten dystans.
Kurczę, wiesz co?
Elek, już. No nie trzeba.
No, bo ona tam, kurde, ino raz wylądowałbyś pod tym kopytem, to...
A poza tym one dotąd mają łańcuch, więc one tu mogą przybiec. Patrz, jak podnosi, widzisz to? Ciebie też mam. To może dla... Jak już mamy rozgrzane kości, jeszcze pykniemy sobie na górę wzdłuż kolejki i na bobslejach pojeździmy.
Nie, dzięki.
Wchodzimy, ale stawiam bobsleje, ale wchodzimy na piechotę.
Nie.
A patrz, ten jak ciągnie. On chyba już wie, że jest blisko do auta. Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdź, nie ma pociągu, nie ma, to idziemy.
No. Chociaż on to już ma tak pewnie nos, kurde, przewiany, w sensie, wiesz, tyle zapachów i tyle wiatru.
Majtas przez to. No.
Ja mówię, ja nie wiem.
Dobra, koniec wycieczki. Koniec wycieczki samobieżnej. Dziękuję, Alusia.
Esunia.